Cześć, to ja, Szeptucha Emocja, i dzisiaj w kolejnym odcinku naszego podcastu powiem o dwóch najważniejszych potrzebach w życiu, do których dążymy, żeby je zaspokoić, które wywierają na nas największy wpływ, bo one są głęboko zakopane w naszej podświadomości i całe życie właśnie podświadomie dążymy do tego, żeby te potrzeby zostały zaspokojone. Zanim jednak powiem o tych potrzebach, to krótka historia o tym, jak funkcjonowali kiedyś ludzie. Już pewnie nieraz widziałaś filmy, widziałeś filmy na ten temat, czytałeś książki. Jak funkcjonowali ludzie pierwotni? Otóż funkcjonowali w społecznościach, w większych lub mniejszych grupach. Wymieniali się swoimi usługami. Było to niezbędne do tego, żeby przetrwać. Ktoś zajmował się jedzeniem, ktoś zajmował się polowaniem, ktoś zajmował się obrabianiem skór, ktoś zajmował się prymitywnymi, potem bardziej skomplikowanymi budowami, ktoś zajmował się leczeniem. Każdy miał swoją funkcję w grupie. I bardzo ważne było, żeby właśnie przynależeć do grupy. Jeżeli ktoś został wyłączony z grupy, z danej społeczności, to praktycznie było pewne, że on nie przetrwa, że umrze, bo sam sobie nie da rady. Jeżeli nigdy nie gotował albo jego umiejętności są minimalne, nie wie, co mógł zbierać, czego nie, co jest trujące, co jest jadalne, jak się uleczyć, jak się ubrać, jak się schronić. Taka osoba wyłączona ze społeczeństwa umierała. Dlatego pierwotną potrzebą człowieka jest potrzeba przynależności, połączenia z drugim człowiekiem. I drugą pierwotną potrzebą człowieka jest unikanie odrzucenia. Człowiek odrzucony z grupy, ze społeczeństwa nie poradzi sobie, umiera. I tak było kiedyś. My dzisiaj żyjemy w zupełnie innym świecie, gdzie sporo osób decyduje się na samotność, świadomie. Sporo osób wybiera życie singla. Ale czy na pewno? Czy na pewno jest to wybór świadomy? My dzisiaj wiemy, że osoba, która żyje sama, poradzi sobie. Potrafi ugotować, a jak nie, to zje na mieście. Potrafi się ubrać, jak nie, to kupi ubrania, jeżeli te, które ma, się zniszczą. Potrafi przemieszczać się, pójdzie do lekarza, jeżeli będzie chora. Mieszka w mieszkaniu, domu. Zawsze może się zameldować w hotelu. Mamy różnego rodzaju wsparcie, więc nie potrzeba nam rodziny, bo jak coś będzie nie tak, to pójdziemy do przyjaciół, ewentualnie do opieki społecznej czy innej instytucji, która nam pomoże. My dzisiaj jako jedna osoba, samodzielna jednostka, możemy funkcjonować.
Ale mimo to potrzeba przynależności i potrzeba uchronienia się przed odrzuceniem są w nas bardzo silne. I jak one się przejawiają? Przejawiają się tak, że w momencie, kiedy zostajemy sami, po raz pierwszy zostaliśmy odrzuceni czy porzuceni, czy to jako dziecko, czy to jako nastolatek, czy jako osoba dorosła, na przykład po pierwszej relacji, to bardzo często z lęku przed samotnością, z tego lęku, który odpala się, bo został w nas zakorzeniony w podświadomości, że sobie nie poradzimy, że nie przeżyjemy, idziemy w kolejne relacje. Nie przepracowujemy tego lęku, nie przepracowujemy tych traum, które w nas odpala to, że jesteśmy sami, tylko wchodzimy w kolejne relacje na zasadzie takiego plastra, takiego opatrunku, tylko po to, żeby nie być samotnym, samotną. I to jest największa krzywda, którą sobie robimy, bo potem wchodzimy w kolejne relacje, które za chwilę, po dłuższym lub krótszym czasie okażą się dla nas tak samo toksyczne, tak samo niewłaściwe. I nagle się budzimy i patrzymy na męża, partnerkę obok i myślimy, Boże, co ja tutaj robię z tą osobą? Przecież my w ogóle do siebie nie pasujemy. Ale ja nie chcę teraz mówić o relacjach jako takich, tylko właśnie o potrzebie bycia w połączeniu z drugim człowiekiem i uchronienia się przed odrzuceniem. To jest taki program, który mamy po prostu wgrany, że nie możemy być sami, bo będzie źle. I zresztą zobaczcie, co się dzieje, kiedy jesteś jedynym singlem czy jedyną singielką w towarzystwie. Musimy ci kogoś znaleźć. Hmm? Pytania ze strony rodziny, kiedy sobie kogoś znajdziesz? Nie możesz być sama, jesteś jeszcze taka młoda. Nawet nasze otoczenie nie pozwala nam być samym, pomimo że my bardzo często chcemy i się w tym fajnie odnajdujemy. Przynajmniej nam się tak wydaje. No i właśnie to przynajmniej dzisiaj też rozpracujmy. Dlaczego ludzie decydują się być singlem? Najczęściej dlatego, że zostali już w życiu odrzuceni lub porzuceni i boją się tego po raz kolejny. I za chwilę dostanę lawinę komentarzy, że wcale tak nie jest. Więc zanim napiszesz taki komentarz, to pozwól, że pokażę Ci to, jak to wygląda z mojej perspektywy, z perspektywy hipnoterapeuty, ale też osoby, która obserwuje społeczeństwo bardzo uważnie. Kim jest singiel? Singiel to osoba, która decyduje się być sama. Nie tworzy relacji bliskich, bardzo bliskich, ponieważ najczęściej ma lęk przed odrzuceniem. Ale z drugiej strony ta potrzeba bycia w grupie, potrzeba przynależności bardzo mocno się przejawia w jego zachowaniu społecznym, funkcjonowaniu w społeczeństwie. I singiel to osoba bardzo towarzyska w społeczeństwie. To najczęściej inicjator imprez, osoba, która szuka tego kontaktu z drugim człowiekiem poprzez luźne rozmowy w tramwaju, w autobusie, poprzez korzystanie z miejsc, gdzie jest duża grupa ludzi, poprzez imprezy, poprzez pracę w takim charakterze, gdzie ma kontakt z ludźmi. To dotyczy dziewięćdziesięciu pięciu do siedmiu procent singli. Jest jeszcze niewielka grupa osób, które są bardzo mocno introwertyczne, które rzeczywiście pracują w pojedynkę, siedzą w domu, ale to jest zupełnie inna grupa ludzi. Tutaj mówimy o większości singli, którzy niby na poziomie świadomym decydują się być sami i twierdzą, że nikogo nie potrzebują i świetnie sobie dają radę, ale tak naprawdę mają w sobie głęboko zakorzeniony lęk przed odrzuceniem, który powoduje, że boją się wejść w bliską relację, czy to nawet przyjacielską, z osobą tej samej płci, ponieważ na przykład zostały w jakiś sposób przez przyjaciółkę, przyjaciela zdradzone, nie mówiąc już o relacji partnerskiej z drugim człowiekiem. Taki singiel funkcjonuje w społeczeństwie bardzo dobrze. Rzeczywiście jest samodzielną, samowystarczalną jednostką, ale ta samotność prędzej czy później zaczyna mu doskwierać. Natomiast pytanie, jak głęboki i jak mocny jest ten lęk przed odrzuceniem. Im on większy, im on głębszy, tym bardziej chęć nawiązania relacji kończy się szybką ucieczką. Za każdym razem, kiedy ktoś się za mocno zbliży, kiedy singiel poczuje, że będzie mu powoli zaczynało zależeć na drugiej osobie, że w jakiś sposób pragnie kontaktu z tą osobą, że fajnie nam się rozmawia, fajnie nam się przebywa w swoim towarzystwie, zacznie szybko się wycofywać lub po prostu ucieknie. I to są właśnie te lęki, te traumy do przepracowania, bez których nie ruszysz z miejsca. Bo za każdym razem, kiedy złapiesz kontakt z kimś, lęk przed odrzuceniem, przed tym, że znowu ktoś cię zostawi, weźmie górę.
Co możesz zrobić? Przede wszystkim pracować, pracować, pracować. Pracować na poziomie świadomym, zauważać u siebie te mechanizmy, że wycofuję się z relacji bliższych, że zaczynają się odpalać jakieś emocje, zaczyna się odpalać we mnie mechanizm ucieczki, kiedy ktoś się za blisko do mnie zbliża. I uświadomić sobie, że to jest związane z odrzuceniem, czy to w okresie dzieciństwa, czy w późniejszym, i przepracować ten temat. Bardzo często lęk przed odrzuceniem ma swoje źródło w dzieciństwie. Więc nie jest to kwestia tylko ostatniego partnera, ale także rodziców czy sytuacji z dzieciństwa, gdzie było się wychowywanym przez jednego z rodziców, gdzie zostało się w jakiś sposób wyśmianym czy odrzuconym przez grupę szkolną, przedszkolną. I tam się to tak naprawdę zaczęło. Więc błędne jest też przyjęcie, że ten lęk przed bliskością, przed odrzuceniem to jest wina ostatniego nieudanego związku. Bardzo często jednak źródło jest dużo, dużo wcześniej tego zachowania. Pracować też na poziomie podświadomym, ponieważ jest to program, który nas bardzo mocno trzyma, jako że jest to jedna z pierwotnych potrzeb. Bycie członkiem jakiejś grupy, bycie członkiem jakiejś społeczności, tworzenie własnej społeczności, tworzenie własnej komórki zwanej rodziną. To jest nasza pierwotna potrzeba i zawsze będzie nas ciągnęło do tego, żeby mieć. Będziemy występować w roli braku, że ja tego nie mam, jestem samotna, jestem singlem, a tak bardzo chcę. I kiedy będziemy występować z poziomu braku, będziemy czasami skłonni zaniżać swoje standardy i wchodzić w relacje, które w ogóle nam nie będą pasować, tylko po to, żeby w końcu nie być samotnym. Żeby dać sobie radę z odrzuceniem i żeby tworzyć fajne relacje, najpierw krok pierwszy to jest właśnie przepracować te traumy związane z tym lękiem. Krok drugi to jest właśnie określić i trzymać swoje standardy pomimo wszystko, żeby nie wpakować się rzeczywiście w relację, która będzie dla nas nieszczęśliwa. I krok trzeci, teraz najfajniejszy, który możecie wykorzystać w każdej chwili do każdych relacji, to jest jak sobie radzić z odrzuceniem przez grupę. Najczęściej to nie jest odrzucenie przez grupę, to jest ocena drugiej osoby, która pokazuje nam, że my do tej grupy nie pasujemy.
No właśnie, po pierwsze uświadomić sobie, że to jest tylko ocena. To jest ocena, a nie odrzucenie osoby. My, ponieważ bardzo często nasze mózgi działają skrótowo, ocenę odbieramy jako odrzucenie. Ocenę zachowania odbieramy jako odrzucenie osoby, a tak wcale nie jest. Ktoś nie jest zadowolony z tego, że ja mam blond włosy, bo nie lubi blondynek. Nie podoba mu się ten kolor włosów, ale to jest jego ocena, a nie odrzucenie mojej osoby. On nie musi ze mną rozmawiać, jeżeli nie chce, jeżeli ten blond kolor go razi. Natomiast on nie odrzuca mnie jako całej jednostki, jako kobiety inteligentnej, pięknej, kobiety, która ma swój biznes, która ma swoją rodzinę, która jeździ samochodem, potrafi ugotować, potrafi mówić biegle pięcioma językami. On mnie nie zna. On ocenił tylko mój kolor włosów, który mu się nie podoba. I na tej podstawie stwierdził, że nie będzie ze mną rozmawiać. I ma do tego prawo. Ktoś może powiedzieć, nie żryj tyle, bo będziesz gruby jak świnia. I to już jest nieładna, ale dalej ocena z jego strony. To jest jego ocena. Natomiast on nie wie, że tusza tego mężczyzny związana jest z ciężką chorobą, z którą się zmaga i że on jest na diecie i że on wie, na co i ile może sobie pozwolić. Albo po prostu dobrze czuje się w swoim ciele i nikt nie ma prawa tego oceniać. To jest znowu ocena tej osoby, która uważa, że wie lepiej niż ten mężczyzna z nadwagą. Więc po pierwsze, każdy komentarz, każdą krytykę przyjmij, że jest oceną. I ocena najczęściej wynika z tego, że druga osoba ma coś albo reprezentuje coś, z czym ja się nie zgadzam i co we mnie odpala jakieś emocje. Nie zgadzam się z tym, że blond włosy są fajne. Nie zgadzam się z tym, że osoba, która jest otyła, powinna jeść słodycze. Bo ja dbam o siebie i ja nie mogę jeść słodyczy. Rozumiesz powiązanie? Ta osoba we mnie coś odpaliła. Zachowanie tej osoby coś we mnie odpaliło. I dlatego ja cię krytykuję. Ale to jest tylko ocena. To jest tylko i wyłącznie ocena. Ta osoba nie zna statusu, drogi, doświadczenia tego mężczyzny, tej kobiety, tego dziecka. Po prostu ocenia pojedynczy wyrywek, kawałeczek puzla z całej układanki. I kiedy uświadomisz sobie, że to jest tylko ocena, do której każdy ma prawo, bo ty też oceniasz wiele razy, setki razy w ciągu dnia oceniasz, czy coś jest ładne, drogie, czy ktoś zasługuje, nie zasługuje, czy popracuję, <laughs> czy będę odpoczywać. Cały czas tworzysz oceny. Więc druga osoba też ma do tego prawo. Kiedy sobie to uświadomisz, Zaczniesz inaczej patrzeć na słowa krytyki ze strony innych osób. Ale ludzie mają to do siebie, że bardzo często próbują poprzez krytykę wbić szpilę. I wtedy sprawdzą się cztery techniki, które pomogą Ci radzić sobie z takimi ocenami, z takimi opiniami i nie czuć tego odrzucenia. Nie czuć, że ktoś mnie uraził i odrzucił mnie jako osobę. Punkt pierwszy. Podziękuj. Dziękuję, że się tym ze mną podzieliłaś. Mówimy wtedy tej osobie, masz prawo tak myśleć. Dziękuję, nic więcej. Nie musisz tłumaczyć, nie musisz nic więcej dodawać. Wystarczy powiedzieć dziękuję, że się tym ze mną podzieliłaś. Wykonałaś robotę, podzieliłaś się. Dziękuję. W tym momencie rozmowa zostaje zakończona. I kiedy tak postąpisz, tamta osoba zbije się z tropu. Chciała wyrządzić ci krzywdę albo powiedziała coś, nie myśląc wcześniej, jaki to wywoła skutek, ale na pewno nie spodziewała się podziękowań z twojej strony. Najczęściej rozmowa zostanie zakończona, ta osoba pójdzie ze swoimi przemyśleniami i trochę w poczuciu winy, że zachowała się nie tak. Najczęściej, ale nie zawsze. Technika druga. Przepraszam, nie dosłyszałam wszystkiego. Czy mógłbyś powtórzyć? Kiedy zmuszamy osobę do tego, żeby powtórzyła to, co przed chwileczką powiedziała, dajemy jej szansę na to, żeby wycofała się z tych słów, które przed chwileczką padły. Jeżeli ktoś mówi, nie powinieneś tyle jeść, bo będziesz gruby jak świnia, albo wyglądasz jak menel w tych ubraniach. Przepraszam, nie dosłyszałam wszystkiego. Czy mógłbyś powtórzyć? Dajemy tej osobie możliwość, żeby się wycofać, żeby przeanalizowała szybko, co tak naprawdę przed chwileczką się wydarzyło i wyciągnęła z tego szybkie wnioski. Oczywiście nie każdy wycofa się ze swoich słów, ale w większości drugi przekaz będzie bardziej już zmiękczony. No wiesz, no to te dżinsy z dziurami i ten wyciągnięty podkoszulek nie pasuje za bardzo do restauracji, do której teraz idziemy. Jest już lepszy przekaz. Przepraszam, nie dosłyszałam wszystkiego. Czy mógłbyś powtórzyć? Pozwala zachować twarz. Jest to taka technika win-win, gdzie my udajemy, że coś nie do końca zostało powiedziane, a ta osoba ma okazję szczegółowo, bardziej racjonalnie i logicznie wyjaśnić nam swoje zachowanie i swoją opinię. My się czujemy ok, Bo dostaniemy szczegółową informację zwrotną, o co tak naprawdę chodzi i ta osoba się czuje okej, ponieważ palnęła bardzo często coś w emocjach i ma szansę teraz z tego wybrnąć. Więc jest to jedna z najlepszych technik, jak uratować relacje i dojść do porozumienia. Technika trzecia polega na mówieniu wprost, tam gdzie to jest konieczne, że ktoś nas rani. Posłuchaj, to co teraz powiedziałaś mnie rani. Czy ty próbujesz w jakiś sposób mnie zranić? Czy ty świadomie chcesz mnie teraz zranić, zranić moje uczucia? Bo to, co powiedziałeś, mnie rani. Mówimy spokojnym, zdecydowanym głosem, że coś nam się nie podoba. Tym razem znowu dajemy drugiej osobie możliwość do tego, żeby wyjaśniła nam, co tak naprawdę miała na myśli, mówiąc: nie powinieneś tyle jeść, bo i tak już jesteś gruby jak świnia. Robimy to stanowczo, ale jest już to podkreślenie, że zachowanie drugiej osoby, ocena tej osoby była niewłaściwa, była nie okej. Natomiast my stoimy w swojej mocy, bo z naszej strony ta informacja jest prosta, prawdziwa, rzetelna, że nas coś rani, że ten komunikat dla nas był nie okej. Nie stajemy w roli ofiary, stajemy na zasadzie równy z równym, korzystając z takiego komunikatu. Ta osoba być może świadomie chciała cię zranić, mówiąc, że jesteś gruby jak świnia i nie powinieneś tego jeść. Natomiast ty nie wychodzisz jako ten mniejszy. Ty nie musisz się bronić, tylko mówisz, czy ty masz świadomość tego, że te słowa mnie ranią? Czy ty próbujesz zranić moje uczucia? I jest już to bardziej agresywna odpowiedź, ale dalej daje możliwość drugiej osobie do tego, żeby zareagować, wycofać, przeprosić się. Natomiast bardzo ważne w tej technice jest to, że ty jesteś na równi z osobą, która próbuje coś na tobie wymusić, która próbuje cię zdyskredytować, próbuje cię wykluczyć. No i mamy jeszcze czwartą technikę, która już jest techniką bardziej aktywną, bardziej agresywną, ponieważ są takie osoby, które rzeczywiście świadomie chcą cię skrzywdzić, świadomie chcą cię odrzucić i to, co mówią, mówią w pełni świadomie i celowo po to, żeby wywołać właśnie taki stan emocjonalny, poczucie odrzucenia, bycia gorszym, bycia niewystarczającym, niepasującym do grupy, do mnie. I w momencie, kiedy mówisz, czy ty świadomie chcesz ranić moje uczucie, czy masz świadomość tego, że to, co mówisz, mnie rani, to te osoby mówią, tak, ja tak myślę, bo jesteś gruby, jesteś brzydki, jesteś, wyglądasz jak menel.
robią to po prostu świadomie, to wtedy zadziała jedna technika, która pozwoli Wam wyjść z tej sytuacji w odwróconej roli, czyli w roli tej osoby, która odchodzi, która wydaje ocenę. I jest to technika: okej, to twoja opinia, nie biorę tego. Okej, to jest twoje, nie biorę tego. Okej, to twoja ocena, ale ja się z tym nie zgadzam. Odwracam się i wychodzę. I w tym momencie odwróciliśmy rolę. To ty jesteś górą, ta osoba jest niżej. To ty dokonałeś ostatecznej oceny tej sytuacji i zdecydowałaś, zdecydowałeś się wyjść z tej relacji. Nie jako ty jesteś odrzucającym, tylko odrzucającym opinię, nie osobę. I to jest bardzo ważne. To jest twoja opinia, nie biorę tego. Ja nie odrzuciłam osoby, odrzuciłam jej opinię. A to jest duża różnica. Dla osoby, która nie pracuje nad sobą, która nie ma tej świadomości, jak działają te mechanizmy i programy, tak naprawdę czy my powiemy, jesteś głupia, czy nie biorę tego, to jest twoja opinia, to ma takie samo znaczenie. Natomiast dla nas, dla osób, które pracują ze sobą, pracują ze swoją świadomością, podświadomością, z programami i z traumami, to jest duża różnica, czy my odrzucamy ocenę, słowo danej osoby, czy my odrzucamy daną osobę. A w tej sytuacji my odrzucamy opinię. To jest twoja opinia, ja tego nie biorę, ja się z tym nie zgadzam. Ja znam swoją wartość. Taki jest przekaz podprogowy. Ja znam swoją wartość, nie muszę ci się tłumaczyć, nie biorę tego. I odchodzimy. I to są cztery techniki, które tak naprawdę, po pierwsze, mają zmusić drugą osobę do tego, żeby brała odpowiedzialność za to, co mówi. Za każdym razem dajemy jej możliwość przemyślenia tego swoim zachowaniem, co zostało wypowiedziane. Po drugie, trzy techniki dają tak naprawdę możliwość, żeby ta osoba wybrnęła z sytuacji. Poza czwartą, która kończy rozmowę. Czyli za każdym razem mamy jeszcze możliwość dać czas, żeby ta osoba w jakiś sposób nam zracjonalizowała i powiedziała na spokojnie, o co chodzi, bez ładunku emocjonalnego, bez oceny, bez krytyki. Po trzecie, te pierwsze trzy techniki pozwalają tej osobie jeszcze wyjść na zasadzie win-win, natomiast czwarta jest już bardziej agresywna i tak naprawdę kończy, kończy wszystko. To, czy będziemy mieli kontakt, czy nie, to jest oczywiście e, decyzja twoja. Natomiast czwarta technika jest techniką już bardziej agresywną, która po prostu powoduje, że to my wychodzimy jako prowodyr zerwania rozmowy.
Ludzie się zachowują tak, jak się zachowują, bo rządzą nimi podświadome programy. I warto sobie zdawać z tego sprawę i warto wiedzieć, jak reagować, żeby przede wszystkim nie robić tego samego drugiej osobie, bo to prowadzi do eskalacji napięć, eskalacji konfliktów i agresji. Ale też po drugie, to jak się zachowamy w takiej sytuacji, zawsze wpływa na te wszystkie podświadome programy w naszej głowie. Jeżeli my wejdziemy w utarczkę słowną z osobą, która nas ocenia, że jestem gruba, jestem niewystarczający, jestem nikim, zaczniemy kontrować się, to w silnych emocjach jesteśmy też trochę w transie i wszystko, wszystko, co wtedy się dzieje, wszystko, co pada, znowu programuje naszą podświadomość, znowu będzie nam zapisywać lęki, będzie nam zapisywać triggery, które będą nas odpalać. Po co nam to? Warto wtedy świadomie reagować i w taki sposób, który pomoże nam właśnie te programy niejako zniwelować. Warto reagować tak, żeby zawsze być w swojej mocy i dawać sygnał do podświadomości: jestem mocna psychicznie, jestem odporna na te rzeczy, jestem sobą, jestem prawdziwa, jestem najlepszą wersją siebie, jestem wystarczająca. To ja decyduję, czy z kimś będę mieć kontakt, czy nie. Tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek, a zainspirowały mnie do tego oczywiście Wasze pytania i Wasze sesje. Na dzisiaj zostawiam Was z przemyśleniami, Wasza szeptucha emocja. Moją misją jest przebudzać z miłością i współczuciem do lepszego życia. Do usłyszenia.